Microsoft ma specjalną ofertę dla szkół. Nazywa się ona Office 365 Education i dzięki niej można bezpłatnie uzyskać Office 365 dla swojej szkoły. Jak czytamy na ich stronie, w ramach tej aplikacji jest Microsoft Teams, który służy do nauki zdalnej, pakiet Office w wersji na przeglądarkę i dostęp do dysku wirtualnego, jak i wiele różnych aplikacji, które nie są wymienione, które są w tym pakiecie. I mamy dopisek, że niektóre szkoły mogą mieć również dostęp do aplikacji klasycznych, które są zainstalowane na komputerze. Niektóre, czyli te, które takie coś sobie kupią. Jeżeli nie kupią, to zostajemy przy wersji na przeglądarkę, która też jest super i też spełni nasze oczekiwania. No i szkoła może o taką aplikację wystąpić. Jak to zrobić? Wchodzimy sobie na stronę office.com i przejdziemy taki proces rejestracji szkoły. Przy okazji sobie sprawdzimy, czy się tutaj nic nie pozmieniało w tych poszczególnych formularzach, także jakbym się gdzieś przez chwilę zawahał, nie wiedział, co zrobić, to dlatego, że coś tu się być może pozmieniało, ale dobra, idziemy. Czyli tak, wchodzimy sobie w górne menu, klikamy produkty i szukamy gdzieś miejsca, gdzie jest mowa o Office dla szkoły. Dla instytucji edukacyjnych, nie dla uczniów i studentów, tylko dla szkół. Dobra, jest, klikamy w to. No i ma się nam pojawić takie okienko, gdzie będą pokazane różne pakiety tego Office'a z porównaniem cenowym. I tutaj właśnie takie coś mamy. Nas interesuje ta wersja Office 365 A1, to się tak nazywa i jest bezpłatny. Dobra, no to zaczynamy, rejestrujemy się. Klikamy przycisk Rozpocznij pracę bezpłatnie. Pojawi się takie okienko, w którym podajemy swoje dane kontaktowe. No to podajemy służbowy adres, numer telefonu, nazwa firmy, szkoła 1410, rozmiar szkoły i klikamy dalej. Teraz tworzymy użytkownika, administratora tego naszego przyszłego konta. Niech on się nazywa admin i moja firma to będzie skrót szkola 1410. I w ten sposób stworzył nam się już taki roboczy adres, którym się będziemy na początku posługiwali. Dodajemy hasło.
Zgadzam się na wszystkie tutaj rzeczy i klikam Utwórz moje konto. Dodaję numer telefonu i czekam na SMS-a. Czekam, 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 czekam. Dobra, jest. Wpisuję kod, który dostałem w SMS-ie. I dalej. Udowodniłem, że nie jestem robotem. No i w zasadzie już utworzyłem sobie to konto. Ja robię w ten sposób, że zapisuję sobie to do notatnika. Czekamy jeszcze chwilę. Mogę kontynuować. Zapiszmy sobie to do notatnika. Przeniosło mnie do strony administracyjnej Office'a. No i mamy w zasadzie gotowe. Założyliśmy dla szkoły Office'a. Możemy przystąpić do kolejnych czynności administracyjnych opisanych w osobnych filmach. Zajęło nam to 3 minuty. Dziękuję.